Jo, cześć, siemanko, z tej strony Koksy, a dzisiaj jesteśmy na prywatnym serwerze po to, żeby sobie trochę poopowiadać, jak grać star, yy, ultami ze Star Powerami na różnych postaciach na heistie. Najlepiej na mapie Forks Out. Już zaczynajmy. Przepraszam, jestem trochę chory. Jak jest już duża wojna, musicie po prostu rzucać przed siebie kolce. Tak jest najlepszy sposób, żeby się ochronić. Nie ładuję tylko ulta. Czekajcie. Czekajcie z ultem, aż będziecie mieli pełne. A tak, nie atak, tylko ammo. I wejdźcie w kolce i rzucajcie. Takim sposobem się bardzo dużo obijecie i do tego będziecie mogli się leczyć. Co naprawdę się przydaje. No to dawaj, dawaj, dawaj. Pum. To nie trafi mnie. Ja oczywiście gram na botach. Teraz co? Będę robił pauzę, ale to już wygramy. Okej. Przypominam, że to jest dobrze. Tak się używa Spike, ulta Spike'a. Teraz zagramy Crowem. Phoenix Crowem. Hej. On polega... Najlepiej używać ulta z Crowa. Zobaczcie jak. Nie rzucajcie, jak jest niebezpieczeństwo, tak jak z Spike'em, bo to nie pomoże w niczym. Naprawdę. Dobra, zatruję go. Okej. I postarajcie się tak to zrobić. Fum. I fum. I tak więcej o wiele damage'a zadacie. No dobrze. Pomijamy Leona, bo jego ult to znikanie. Teraz przejdźmy do Mortisa. Wezmę tego skina. Spróbujcie, albo jeszcze powiem. Mam nadzieję, że wam się to przyda do Brawl Stars. Starajcie się też szybciej być trochę przy sejfie przeciwnika niż oni, bo to naprawdę pomaga. Wow, wow, wow. Okej, muszę uciec, muszę uciec. Hu. Okej. Starajcie się... O Jezu, przepraszam was bardzo. Dobra, szybko się odwracać. Mam już i tak ulta. Starajcie się używać ulta. O tak. I szybko bijać. O, to było przedstawienie. Nie, nie, matko. Dobrze, więc teraz Tara. Oczywiście te postacie są ze Star Powerem. Star Power bardzo dobrze. Star Power bardzo dobrze pomagają.
Ja obecnie nie lubię za bardzo Tarą grać. Ja wiem, że ona jest taka mocno słaba, ale... O, i jeśli używacie ulta, ze Star Powerem wyskoczy jej jakby cień i będzie też jej go obijać. O, patrzcie. A, jaki grzeczny. No dobrze, o to chodzi w Star Powerze Tary. Gina ominiemy. Teraz Star Power Piper. Mój kolega ma Piper. Dużo moich kolegów ma Piper, więc mam nadzieję, że im się to przyda. Ze Star Powerem kryjcie się w krzakach, aby zyskiwać większy damage na przeciwnikach. Kurczaki. Gdzie jesteś? Okej. Mamy ulta. O matko. Szybko! <coughs> Tak oto się wykorzystuje ulta Piper. Aha, no można i inaczej, ale moim zdaniem tak jest naprawdę dobrze. A, i jeszcze taka mała drobnostka, jeśli chcecie zadać o wiele większy damage, po prostu musicie w krzakach stać. A to już jest wszystko. Teraz Pam. Nie, Pam też pominę. Rico. O, wezmę Loader Rico. Mówcie, które skiny mam kupować, bo nie wiem, które wam się podobają, a które nie. Oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału i dania łapki na w tym odcinku. Uuu. Mi się bardzo podoba ten skin. Jeszcze, patrzcie, zawsze wykorzystujcie Star Powera Rico o tak. I jak już, to wykorzystujcie ulta tak. O wiele większy damage to zada. No więc to już wszystko. Może jeszcze raz tak powiem. Jeszcze raz może tak pokażę. Bo dlaczego by nie? O, <laughs> haha. O tak się wykorzystuje. Teraz do Daryla. Darling Daryla wezmę, bo on jest taki piękny, że... <coughs> Wow. Dobrze, starajcie się też podjeżdżać ultem, jak macie. Patrzcie, czemu w ogóle strzela. Ojej, jak jesteście. O, jego ulta próbujcie tak wykorzystać.
O właśnie. Żeby szybko już mieć podjazd. Żeby szybko mieć podjazd i żeby łatwo zaatakować. Save. Jeszcze raz. Uhu. O właśnie. O to tutaj chodzi. Następna postać. Penny. Little Helper Penny. Powiem wam, co z tą armatką trzeba robić. No, lepiej, żeby robić, bo ja wam tylko daję takie rady. Jeszcze warto po prostu tak se walić, żeby większy damage zadawać. No i zawsze stawiajcie tutaj. Wieżyczkę stawiajcie tutaj. Wow, wow, wow. I starajcie się stać po stronie, w której są przeciwnicy, żeby im zadawać złotym damage. Bo tak to się sprawuje. I jak już ma mało H P, to zawsze można postawić przy sejfie. Karl. Karl, Karl, Karl. On ma bardzo fajnego ulta. Więc go zobaczcie. Radzę też wykorzystywać kill of Karla o tak, żeby się odbijał od ściany. O, proszę. Teraz muszę sobie naładować ulti. No chodź tu, Bull. Okej. Zawsze się starajcie, żeby dotykało to przeciwników. O tak. O właśnie. Ale również, żeby dotykało to. A, nieważne. Podoba wam się serwer? Piszcie w komentarzach, to jeszcze coś innego. To jest prywatny serwer, przypominam. Teraz El Primo. Mam tego skina do El Primo. Bardzo fajny. No kurde no. Tak blisko. Okej, zawsze używajcie ulta El Primo, jak ma pełne H P. O. I ma pełną amunicję. O właśnie. No i teraz idę, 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 idę. I starajcie się również podpalać syf. Mm, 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 mm. Hu, hu, hu.
O właśnie tak. Nie mam niestety Poco, ale ult Poco to nie jest potrzebny. Ult Franka również, bo on tylko zatrzymuje. I ma taki sam damage jak i amunicja. Okej. Przepraszam, bo było tak cicho. I zawsze ult Barleya starajcie się to na środku rzucać. Tak to to wszystko będzie podpalać. O, o. O proszę. Teraz Shelly. Jej ulta nie zużywajcie na sejfy. Chyba bodajże nie zatrzymuje sejfu, ale jakby miał zatrzymywać. Również jest damage, ale lepiej już podejść do tego sejfu i mieć damage. I wykorzystywać na takich postaciach jak oni. <coughs> Tutaj nie było nic tak długiego. Ile już ten odcinek trwa? jedenaście minut. No dobrze. Teraz Nita. <coughs> Miśka nie rzucajcie pod sejfem, ponieważ oni mogą go łatwo zobaczyć. Rzućcie go w krzaki, a pójdzie swoją drogą. O proszę, przykład. Wrzucajcie go tutaj, na tej mapie oczywiście. I będzie atakował safe. Wrzucajcie jak ten ma mało H P drugiego misia. I zawsze Star Powerem możecie go leczyć. Lub on was. No i właśnie do tego się jest fajny Star Power misia. Nie, nie, nie pozwalam na zabić mojego misia. Dobra. <coughs> Okej, teraz Colt.
Bullet storm!
<coughs>
Too pretty for pain.
Coltem starajcie się trafiać dużo innych osób. O tak. Safe również musicie obijać.
Hey, watch it!
Tak naprawdę wykorzystam ulta bez potrzeby. Nie, nie, to poczekaj. Uhu. Okej. Okay. Zróbcie to tak. I szybko potem tak. Potem Bull. Mam Viking Bulla. Chociaż Bullem trzeba tylko podjeżdżać do sejfu. Jessie również. Brock wam pokażę. Kupię sobie tego skina. Naprawdę jest fajny. Możecie zobaczyć też, jak kupowałem ofertę lub jak mi wypadła nowa postać. Yy, powiem wam tylko tak, moim zdaniem nie warto kupywać skinów. One nie dają wam żadnego skilla ani nic. Więc tak naprawdę marnowanie gemów, a gemy się naprawdę przydają. Kurczę, zabili mnie. Okej. Ulta Brocka starajcie się używać, żeby ten pasek był na środku sejfu. Pozwoli to, że będzie więcej rakiet na sejfie. Jeszcze jak macie Star Power do Brocka, trzeba naprawdę bardzo obijać ten sejf swoimi normalnymi rakietami, bo patrzcie, co się dzieje. Zadaje on ten Star Power dodatkowe obrażenia. Dynamike, rzucacie bombę na safe i na innych, bo to wam pokażę, bo jest naprawdę fajnie. To były moje kości. Bo to naprawdę fajna postać. Teraz spróbuję ją dobić. Przepraszam. Przepraszam. Starajcie się rzucać bomby na środek sejfu, żeby jak ktoś w nie wejdzie, żeby po prostu je odpalił i był damage. No i to by było w tym odcinku wszystko. Zapraszam do subowania tego kanału i dzwoneczka. A ja będę polował na Franka i Poco. A w tym momencie się z wami żegnam. Pa!